Siemano, dzisiaj pokażę, jak liczymy metry w takim garażu. Czyli tak, bierzemy sobie laser, tutaj mamy metry kwadratowe 5,73 i w drugą stronę mamy 5,74. Daje nam 32,92. Czyli tak, 32,92 plus kolejna ściana. Tynkujemy od ziemi, więc od ziemi liczymy. Mamy 17,11 plus 17,11. Druga ściana, ta z bramą, też ma 17,11 plus tutaj ta ścianka i ta ścianka, czyli 5,73 razy 2,98 daje nam 17,10. 17,10 plus 17,10 równa się. Czyli 32,92 plus 17,11 plus 17,11 plus 17,10 plus 17,10 równa się. Daje nam 101,34 metra kwadratowego. Ale że człowiek liczy jak liczy, to bierzemy sobie taką bramę garażową. Wysokość 2,50 na 4,50 daje nam 11,31. 11,31 i dzielimy to na pół, czyli minus 5 metrów kwadratowych, no to równa się 96 metrów kwadratowych.
96 metrów kwadratowych razy stawka równa się suma. Taką mamy wypłatę. Wiadomo, trzeba wziąć pod uwagę jedną taką rzecz, że jeżeli inwestor chce, abyśmy przyjechali sobie na garaż, bo kiedyś będziemy tynkować powiedzmy w środku, no to wiadomo, trzeba sobie coś doliczyć, bo może być tak, że weźmie sobie inną ekipę, ewentualnie zamiast na przykład cementówki stwierdzi, że będzie robił gipsówkę. A w takim garażu chciał mieć za wszelką cenę tynki cementowo-wapienne, więc już wiecie, jak jest. Co do bramy, tak? Każdy liczy po swojemu. Ja mam akurat taki swój sposób, idealny dla dwóch stron. Pozdro.